Wykładam historię mediów audiowizualnych i animacji. Opiekuję się też projektami studenckimi na seminariach licencjackich i magisterskich. Że szeroka wiedza historyczna i na temat kultury dawnej i współczesnej może się bezpośrednio przełożyć na ich sukcesy zawodowe. Najbardziej pamiętam kontakt z naukowymi indywidualnościami, takimi jak profesor Degler, profesor Ślękowa, profesor Hernas, profesor Miodek. To były takie nietuzinkowe postaci, które zainspirowały mnie do tego, żeby zostać naukowcem. Cieszę się, że pojawia się w pytaniu słowo przepis, ponieważ uważam, że dobre studia to jest tak jak gotowanie rosołu. Trzeba wziąć różne rodzaje mięsa, czyli w tym wypadku różne wartościowe rady naszych partnerów branżowych, wymieszać to z różnymi ważnymi dyscyplinami naukowymi, takimi jak informatyka, jak sztuki audiowizualne, jak komunikacja. Dorzucić do tego sporą łyżkę zaangażowania po stronie wykładowców i studentów i wtedy mamy ten dobry przepis na studia. To projekt, w którym badaliśmy możliwość pracy z osobami z niepełnosprawnościami w, w roli aktorów w sesjach z systemem Motion Capture. System Motion Capture to taki system, który pozwala transferować ruchy aktora i podkładać ten ruch pod postaci cyfrowe do gier i animacji. Daje mi możliwość rozwoju naukowego, no ale przede wszystkim również kontaktu ze studentami. To jest dla mnie zawsze niezwykła możliwość konfrontowania swojej wiedzy naukowej z potrzebami studentów, z ich pomysłami, co przekłada się na wartościowe, interesujące projekty realizowane przez nich. Wydaje mi się dlatego, że naukowcy drobnymi kroczkami pchają świat do przodu. Nawet jeśli zajmujemy się jakimiś wycinkami rzeczywistości, badamy wybrane elementy, to za każdym razem, z każdym takim tekstem naukowym, badaniem pchamy naszą wiedzę i naszą cywilizację do przodu. I to jest chyba najbardziej wartościowe w pracy naukowca.